To wielka przyjemność uczestniczyć w tej konferencji, gdzie za sto pięć milionów kilkanaście kilometrów dróg wojewódzkich będzie przebudowanych i to tak konkretnie. To zadanie, o które też walczyliśmy, rozmawialiśmy przez wiele miesięcy i lat. Dziękuję też w imieniu swoich mieszkańców Krapkowic Zarządowi Województwa, Zarządowi Dróg Wojewódzkich. Odcinek chociażby Krapkowice, Gwoździce, Rogów Opolski to także ważny odcinek pod względem gospodarczym, połączenie do Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, tam gdzie powstają nowe zakłady, ścieżka rowerowa, bezpieczny dojazd, droga bardzo zdegradowana, zwłaszcza teraz, gdzie jest objazdem dla przebudowywanej drogi czterdzieści pięć. My tutaj jako samorządy zbudowaliśmy w ostatnich latach most północny łączący także ścieżką rowerową gminę Gogolin z Krapkowicami, teraz w kierunku Opola, Pruszkowa. Te plany są bardzo dobre, dalekosiężne. Myślę, że będą przyjęte z zadowoleniem i do roboty.
W imieniu przede wszystkim wszystkich moich mieszkańców, nie tylko miejscowości Prądy, ale również wszystkich mieszkańców gminy, ogromne, ogromne podziękowania, gorące, płynące do Zarządu Dróg Wojewódzkich, do pana marszałka, do wszystkich pracowników i kadry opiekującej się tymi projektami, bo to droga, która ma ogromne znaczenie, łączy dwie gminy, jest drogą strategiczną i przede wszystkim doprowadza do węzła autostradowego Prądy. Tu jednak miejscowość Prądy, która jest jedną z najmniejszych miejscowości, wykluczona komunikacyjnie, zyska ścieżkę rowerową, zyska połączenie i przede wszystkim dojazd do przystanku autobusowego w Wawelnie, co ma też ogromne znaczenie dla młodzieży i dla, dla tych młodszych mieszkańców i dla tych dojeżdżających do miasta Opola. A przede wszystkim wiemy, bo całkiem niedawno otwieraliśmy z panem marszałkiem i z Zarządem Dróg Wojewódzkich drogę w Naroku. Droga, która zachwyciła Komisję Europejską w roku ubiegłym, bo zyskała ogromną, ogromną estetykę, przede wszystkim sprawność komunikacyjną i bezpieczeństwo. To miejscowość, która z lotu ptaka dzisiaj przez te drogi wojewódzkie zyskała na jakości. Stąd ogromne podziękowania, bo liczy się bezpieczeństwo, liczy się również komunikacja, ale kochani, estetyka, estetyka tych miejscowości, ich wygląd, ich sprawnienie, to wszystko jest dla mieszkańców. Stąd jeszcze raz ogromne podziękowania dla wszystkich, którzy przyłożyli się tutaj do tego projektu. Wyczekujemy tej inwestycji i myślę, że to jest dobra wiadomość dzisiaj dla wszystkich.
Z naszej strony ogromne podziękowania w stronę zarządu województwa, ale też bardzo blisko jesteśmy z Zarządem Wojewódzkim Dróg, bo to jest ten nasz najbliższy partner. I to, co tutaj już pan marszałek i pani marszałkini powiedzieli, istotą tej kwestii to też poprawa bezpieczeństwa. Z uwagi na to, że e, ludzie, dla nich jesteśmy wiarygodni wtedy, kiedy dana inwestycja jest realizowana. I na terenie gminy Gogolin, kiedy oddawaliśmy wspólnie z samorządem województwa obwodnicę Gogolina, Malni, Choruli, odzywały się głosy zapomniana czterysta dwadzieścia cztery, a przecież ten ruch, nazwijmy to, e, poszczególnych miejscowości, dojazdu do szkół, dojazdów do e, punktów usługowych, do pracy, bo tak się składa, że od strony Odrowąża i Malni tą drogą jesteśmy skomunikowani ze specjalną strefą ekonomiczną pod strefą Gliwice. I to, co tutaj już przedmówczyni też powiedziała, istotą jest poprawa bezpieczeństwa i też e, e, dla nas, mieszkańców, najważniejsze jest to, że będziemy dedykować coś, co do, czego do tej pory nie mieliśmy, czyli ścieżki pieszo-rowerowe, wygodne, bezpieczne, szerokie i tak jak kolega burmistrz Andrzej powiedział, praktycznie już od miejscowości Otmęt do centrum Gogolina będziemy mogli takimi ścieżkami za chwilę jeździć, a jeszcze jak dojdą te miejscowości Malnia i w szczególności Odrowąż, bo to jest taka miejscowość na samym końcu przy Odrze i powiem Państwu szczerze, że mieszkańcy prawdopodobnie tak do końca nie byli w stanie uwierzyć, że to się ziści. Dlatego powiedziałem, że skuteczny samorząd to taki, który pokazuje, że jest coś możliwe. Teraz, dzisiaj myślę, że mieszkańcy uwierzą, że to jest możliwe i pomimo, że czekali na to długie, długie lata, na pewno będą za to wdzięczni. Także jeszcze raz cieszymy się. Bardzo dobra, mimo w tym trudnym czasie, wiadomość dla wszystkich naszych gmin. Jak to dodamy wszystko razem, to to jest taka ogromna wartość dodana, bo nie bylibyśmy w stanie własnymi środkami zrealizować tak dużą i tak ważną, strategiczną inwestycję, bo to, o czym my mówimy, to jest ta wartość dodana tego projektu, bezpieczeństwo, nowe ścieżki, ale my wiemy, że od strony też tej strategicznej na wypadek W, a widzimy, co się w tej chwili w Europie dzieje, ta droga też będzie miała wielkie znaczenie. Raz jeszcze w imieniu mieszkańców dziękuję i myślę, że Jedni będą szczęśliwi w tym roku, my będziemy również szczęśliwi w przyszłym roku, kiedy będziemy się mogli spotkać i będziemy tą inwestycję wspólnie przekazywali mieszkańcom, którzy będą z niej korzystać. Jeszcze raz serdeczne podziękowania dla całego zarządu. No a myślę, że przez te wszystkie lata wypracowaliśmy tutaj już dobrą metodologię i, i dobre partnerstwo z Wojewódzkim Zarządem Dróg, że nie będzie problemu, żeby to zadanie zrealizować. Dziękujemy bardzo.
Również dołączam się do wszelkich podziękowań dla Zarządu Dróg Wojewódzkich, dla pana dyrektora, dla pana dyrektora do spraw inwestycyjnych, dla pana marszałka Szymona Ogłazy. Powiem wprost, takiej inwestycji w gminie Komprachcice nigdy nie było, inwestycji drogowej. O ile ja dobrze pamiętam, a będąc prawie dwadzieścia pięć lat w samorządzie, to wcześniej taka inwestycja o takiej wartości była w zakresie budowy kanalizacji sanitarnej. Nigdy wcześniej e, takiej inwestycji o tak, za takie pieniądze i o takich parametrach technicznych nie było. Dlatego też tutaj wszyscy moi przedmówcy podkreślają ogromną wartość e, tych zadań. Natomiast ja chcę zwrócić uwagę rzeczywiście na to, o czym mówił pan marszałek, czyli jak to będzie wszystko wykonane. To powstanie taka mała mini autostrada. Nie ma się co oszukiwać. W żadnych dotychczasowych inwestycji praktycznie nie ma mowy o siedmiometrowym pasie drogowym, nie ma mowy o ciągu pieszo-rowerowym, nie ma mowy o takiej przebudowie, gdzie tak naprawdę będzie to korytowanie do zera i budowa drogi od podstaw. Rzeczywiście te drogi, które wcześniej były budowane czy przebudowywane, nigdy nie miały szans na uzyskanie takich parametrów. Dlatego to jest moment historyczny w zakresie budowy, przebudowy dróg, jeżeli chodzi o drogi wojewódzkie. Dlatego podkreślam, bardzo ważne jest to, jakim, jak to się to wszystko, jak się to wszystko skończy. Rzeczywiście ja ze swojej strony tutaj lekko, lekko muszę się przyznać do mojego zniecierpliwienia, ponieważ jak kilka lat temu usłyszałem o tym, że takie są plany Zarządu Dróg Wojewódzkich, pana dyrektora, pana marszałka, to jednak nie do końca wierząc, że nadejdzie dzień dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku, właśnie ten, w którym dzisiaj mamy możliwość uczestniczyć w tym, w tym oficjalnym przekazaniu tych super informacji i rozpoczęliśmy jako gmina Komprachcice samodzielnie budowę ciągu pieszo-rowerowego wzdłuż tej drogi wojewódzkiej na odcinku trzy i pół kilometra. Jesteśmy praktycznie Na powoli, na ukończeniu. Również chcę Państwa poinformować, że ten ciąg pieszo-rowerowy, prace na tym ciągu zostaną przerwane. Zostanie podpisany aneks terminowy właśnie po to, żeby móc razem z przebudową drogi później tą ostatnią część ciągu pieszo-rowerowego dokończyć. Dlatego też wcześniej, kiedy kończąc tak lekko, lekko humorystycznie, pół żartem, pan marszałek, kiedy spotkaliśmy się przed konferencją prasową, to powiedział, że, że tak naprawdę to zostanie wybudowana droga, gdzie małe samoloty będą mogły w razie W lądować, bo rzeczywiście takie małe pasy startowe zostaną wybudowane. Pięknie dziękuję w imieniu swoim, w imieniu wszystkich mieszkańców gminy Komprachcice. Tak jak to na początku zostaliśmy określeni, chyba jesteśmy dzisiaj tutaj w czwórkę najszczęśliwszymi samorządowcami w dniu dzisiejszym województwa opolskiego. Ja nie ukrywam, że, że po raz pierwszy mam przyjemność uczestniczyć właśnie w takim, w takiej konferencji, w takim briefingu, na którym zostaje ogłoszone coś tak pięknego i tak ważnego. Cieszymy się również tutaj z panią wójt, ponieważ także tutaj razem siedzimy, to, to też ma związek z tym, że, że jesteśmy po sąsiedzku. Rzeczywiście miejscowość Wawelno, miejscowość Prądy, miejscowości, które praktycznie sąsiadują ze sobą, są jedną parafią, aczkolwiek są w dwóch różnych gminach. To nie ma znaczenia, bo przecież wszystko robimy dla dobra naszych mieszkańców. Wielkie podziękowania dla jeszcze raz wszystkich Państwa i, i rozumiem, że do zobaczenia na przecięciu wstęgi, tak? Kiedy, kiedy będzie, radość będzie trwała dwa lata.
Wspólnej. Radość będzie trwała dwa lata. Co najmniej.
Bardzo się cieszymy. Dziękuję bardzo.